Świat skoków narciarskich widział wielu zawodników, którzy objawiali się na jeden sezon. Nie wszyscy w końcu byli stworzeni do utrzymywania się w ścisłej czołówce przez lata. Zjawisko to zapoczątkowały lata 90., gdy pojawiali się tacy zawodnicy jak Werner Rathmayr, Roberto Cecon czy Jarosław Sakala. Są oni kojarzeni przez bardziej wtajemniczonych fanów, aczkolwiek nie wbili się w pamięć niczym szczególnym. Po prostu byli przez moment w dobrej formie, ale ich dyspozycja nie przetrwała próby czasu. Mika Laitinen, czyli jeden z wielu fińskich talenciaków lat 90., mógł natomiast stać się jednym z najpopularniejszych skoczków w dziejach i zajmować miejsce w tabeli sław obok Ahonena czy Weissfloga. Dzień dobry, tutaj Bartek i chciałbym przybliżyć Wam kuriozalną historię skoczka, którego szczyt przypadł na rok 1995. Na dobre kariera Miki Laitinena rozpoczęła się w roku 1992. Co prawda nie skakał jakoś rewelacyjnie, bo jedynym dorobkiem w Pucharze Świata były 4 punkty za 12. miejsce w Predazzo, ale to wystarczyło, by zdobyć zaufanie szkoleniowca i wybrać się na Igrzyska Olimpijskie. Była to świetna decyzja, gdyż 18-latek zajął 5. i 19. miejsce indywidualnie, a w drużynie wywalczył złoto. Niestety, kolejne lata były okresem jego poważnej stagnacji. Sezon 92-93 ukończył z niczym, startując jedynie jako członek grupy krajowej w Lahti, a w sezonie 93-94 nawet nie wystartował w Pucharze Świata. Kampanię 94-95 Laitinen rozpoczął wyśmienicie. Za inauguracyjny weekend w Planicy zainkasował 104 punkty do klasyfikacji generalnej. Kolejne występy były nieco słabsze, gdyż oprócz trzeciego miejsca na Bergisel w Innsbrucku reprezentant kraju Tysiąca Jezior pałętał się najczęściej w drugiej dziesiątce. Prawdziwe odblokowanie skoczka nastąpiło przy okazji występu w swojej ojczyźnie w Lahti. W konkursie na dużej skoczni niewiele zabrakło, by ponownie znalazł się on na podium. Fin w następnych 7 startach 5 razy plasował się w czołowej dziesiątce. Sezon zakończył z dorobkiem 564 punktów. Na Mistrzostwach Świata 22-latkowi udało się wywalczyć złoto wraz z kolegami w drużynie oraz indywidualnie brąz na obiekcie 90-metrowym. O przypadku nie mogło być mowy. W klasyfikacji letniego Grand Prix 1995 wylądował tuż za podium. Wciąż jednak brakowało mu tego czegoś, co pozwoliłoby na osiągnięcie szczytu. I ten przypadł na grudzień 1995 roku. Laitinen otworzył sezon wyśmienicie, wygrywając konkurs na 90-metrowej skoczni w Lillehammer. Oprócz niego bardzo dobrze skakali też Ari-Pekka Nikkola oraz Janne Ahonen.
Nowy kanał, nowe rozdanie, nowe zasady, ale to, co każdy lubił najbardziej, zostaje na Rozskakanych. Czwarty sezon absurdalnych konkursów, gdzie w końcu postaram się zrealizować jak najwięcej waszych propozycji. Vikersund 2011, Klingenthal 2012, Wisła 2019, konkursy Mistrzostw Świata i wiele innych, bo to będzie długa przejażdżka. Nie zabraknie też nowości, choćby takich jak sami zawodnicy relacjonujący po latach przebieg danych zmagań specjalnie dla naszego kanału. Rozskakaliśmy się na dobre, absurdalne konkursy wracają już w kwietniu. Peace.
A ten drugi właśnie wygrał nazajutrz konkurs i objął fotel lidera Pucharu Świata. Sam bohater odcinka spisał się tam średnio, podobnie jak kilku innych skoczków z czołówki. Po tej drobnej wpadce karuzela Pucharu Świata przeniosła się do austriackiego Villach, gdzie Mika miał wielką okazję na zwycięstwo w zawodach. Zaszczytu tego dostąpił jednak Masahiko Harada, bijąc rekord skoczni w finałowej serii. Fin musiał zadowolić się miejscem drugim, na trzeciej pozycji znalazł się Ari-Pekka Nikkola, a tuż za podium wylądował Janne Ahonen. Finowie zdominowali pierwszą trójkę klasyfikacji generalnej, gdyż Nikkola i Ahonen mieli po 200 punktów, a 4 oczka mniej Mika Laitinen. Kolejne starty w Planicy oraz w Predazzo okazały się dla ekipy Suomi równie udane, tym razem jednak to Laitinen wiódł prym. Starty w Chamonix okazały się gorsze dla lidera Pucharu Świata, gdyż zajął kolejno czwarte i ósme miejsce. Nie przeszkodziło mu to jednak w wygraniu kolejnych dwóch konkursów Pucharu Świata, które miały miejsce w Oberhofie i Oberstdorfie, przy czym to drugie zwycięstwo było jednocześnie zaliczane do klasyfikacji 44. turnieju czterech skoczni. Zanosiło się na sezon marzeń 22-latka. No właśnie, zanosiło się. 31 grudnia 1995 roku Mika Laitinen doznał upadku na treningu przed kwalifikacjami w Garmisch-Partenkirchen. Fin uzyskał 97 metrów, a po lądowaniu wypięło mu się wiązanie i skoczek bardzo niefortunnie uderzył w zeskok. Początkowo wszystko wyglądało niegroźnie. Niestety, skoczek po zetknięciu z ziemią stracił kask, w wyniku czego bardzo mocno obił się w głowę. Do tego stopnia, że zszedł ze skoczni przy pomocy medyków z całą zakrwawioną twarzą. Stracił także świadomość na skutek wstrząśnienia mózgu. Fin złamał obojczyk i 7 żeber z powodu wypadku, a złamane żebra doprowadziły do odmy opłucnowej. Dla Independent Co. UK wypowiadał się lekarz fińskiej kadry Antti Eskola. Mika nie pamięta niczego. Musieliśmy mu uświadomić, że znajdujemy się w szpitalu. Dziennikarz Hannu-Pekka Hanninen dla is.fi powiedział: sytuacja wyglądała zupełnie niegroźnie, gdyż Laitinen upadł podczas odjazdu na lewy bok. W pierwszej chwili nikt nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji, ale gdy Laitinen został zabrany do szpitala, atmosfera sugerowała, że dla niego jest już po turnieju. Ponadto reporter uważał, że Mika Laitinen był w stanie wygrać turniej czterech skoczni i upadek ten był jednym z najgorszych momentów, jakie przeżył w skokach narciarskich. Z kolei Gazeta Wyborcza podała za Matim Pulim, szefem ekipy fińskiej, że przyczyną upadku był brak koncentracji skoczka. Fin zmuszony był pauzować aż 2 miesiące.
Sam skoczek po latach dla Yle mówił: nie pamiętam niczego z tamtego dnia. Zostało to wymazane z mojej pamięci i bardzo dobrze. Wszystkie wspomnienia, jakie posiadam, są na bazie nagrań, które widziałem później i na ich podstawie stworzyłem własną percepcję. Z kolei w wywiadzie dla MTV Uutiset Laitinen stwierdził, że wcale nie był to upadek, który zniszczył mu karierę. Nie uważam tak. Nie zaważyło to w żadnym stopniu na mojej karierze. Bardziej powiedziałbym tak o upadku z Lahti. Wpłynął on bardziej na moją karierę, gdyż zabrało mi kolano. Kolano, które nie było już nigdy kolanem skoczka narciarskiego. Puchar Świata 95-96 trwał nadal, jednak to nie koniec historii. Były już lider Pucharu Świata nie poddał się i początkiem lutego wrócił do treningów na skoczni. Francuski dziennik Libération podał 8 lutego informację, że Mika Laitinen wrócił do treningów na rodzimej skoczni w Kuopio. Pierwszym przystankiem nowonarodzonego Laitinena miało być Trondheim. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata bronił się wówczas Ari-Pekka Nikkola, który był bliski sięgnięcia po drugą kryształową kulę w karierze. Pierwszym startem rekonwalescenta był konkurs drużynowy w Norwegii, gdzie oddał on zaskakująco dobre próby. Skaczący na ostatniej zmianie w swojej ekipie wyskakał 118 i 126,5 metra. Tak jakby słowa Fina zdawały się potwierdzać. Upadek ten nie miał na niego niemal żadnego wpływu. Jedyną bolączką były lądowania. Do końca sezonu Fin wrócił nawet na podium, zajmując drugie miejsce na 90-metrowej skoczni w Lahti. Z dorobkiem 914 punktów zakończył on sezon 1995-96. Jestem niemal pewien, że gdyby nie kontuzja, udałoby się mu zdobyć kryształową kulę, skoro po tylu opuszczonych konkursach wciąż miał na koncie tak pokaźną ilość punktów. Następny sezon skoczka mającego 23 wiosny na karku nie zaczął się dobrze, ponieważ Laitinen zdobył zaledwie kilkadziesiąt punktów przez pierwsze 5 konkursów. Podobnież jak w przypadku sezonu 1994-95 musiał się odblokować. Tym razem nastąpiło to szybciej, bo już w Harrachowie, gdzie wywalczył piątą lokatę i od tego momentu regularnie utrzymywał się w czołówce. Po raz kolejny na podium stanął w Sapporo 18 stycznia 1997 roku. W Hakubie wywalczył piątą lokatę i od tego momentu ponownie coś się zepsuło, gdyż kolejne konkursy zakończył poza finałową serią. Indywidualnie Mistrzostwa Świata zakończył w trzeciej dziesiątce, aczkolwiek udało mu się zdobyć jeszcze złoty medal wraz z kolegami. Po Mistrzostwach Świata zawodnicy wybrali się do Lahti. W drużynie startował także i bohater odcinka. Już pierwsza próba była na wysokim poziomie, jednak to drugi skok można było spokojnie okrzyknąć mianem niebywałego. 125,5 metra, w dodatku skracane o dobre kilka metrów. I to właśnie ten przesadny strach przed lądowaniem na szalonym dystansie najpewniej zakończył Laitinenowi karierę.
Wskutek upadku z bardzo dużej wysokości Laitinen zerwał więzadła krzyżowe. Był to koniec sezonu, ale nie oszukujmy się, że i koniec poważnej kariery. Co prawda udało mu się jeszcze raz stanąć na podium, ale nigdy już nie przypomniał siebie chociażby z sezonu 96-97. No o piku kariery to już nawet nie mówiąc. Ta smutna historia niesie ze sobą pewien morał, podobnie jak wiele innych historii, które nie kończą się happy endem. W skokach narciarskich kluczowym czynnikiem jest rozwaga. Jej brak doprowadził dwukrotnie Laitinena do zguby. Raz z własnej winy, a następnie z winy sędziów. I nawet dziś ta historia wydaje się być dosyć aktualna. Przecież nie tak dawno Timi Zajc przeskoczył wzdłuż i wszerz skocznię w Willingen, co także mogło się skończyć dla młodego Słoweńca tragicznie. Młodość to szaleństwo, ale nie warto zapominać także o rozwadze i bezpieczeństwie. Dziękuję za oglądanie, był to mój pierwszy film w ramach Rozskakanych. Jeżeli się spodobał, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i śledźcie naszą aktywność, bo rozskakaliśmy się na dobre.